Dzisiaj zamiast rozpaczkowania będzie zapaczkowanie, a będę zapaczkowywał mojego Baofenga U V osiemdziesiąt dwa, którego sprzedałem na licytacji charytatywnej na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Licytacja zakończyła się wczoraj wieczorem podczas live'a około godziny dziesiątej, a ten Baofeng został wylicytowany za czterysta siedemdziesiąt siedem złotych i pięćdziesiąt groszy. I bardzo mnie to cieszy, dziękuję bardzo kupującemu. Jeśli się ujawni podczas któregoś z live'ów, to, to powiem, kto to jest. Na razie niech zostanie anonimowy. To jest fabryczne pudełko od tego Baofenga w dobrym stanie, przeleżało cały czas na strychu w innym pudełku, więc jest czyściutkie. O, tutaj nawet została nakładeczka na słuchawkę, nieużywana nigdy. Nigdy nie używana, tak samo zestaw słuchawkowy też nigdy nie był używany. Podstawa do ładowania, zasilacz, zasilacz nieoryginalny, tak jak pisałem, to jest zasilacz od routera, ale działa, ładuje, wszystko jest ok. Pasek na rękę, też nieużywany, nigdy nie montowany. Klips do paska, też nigdy nie montowany, firmowy, Baofeng. No i oto i on, bohater, jak widać działa. Zobaczymy, czy
Lutego o dwudziestej piętnaście na żywo w T V N. A już teraz w salonach czekają
to jest wersja z radiem F M działającym, jeszcze ze starej, dobrej serii, kiedy te odbiorniki działały.
w super cenach. Wszystko w temacie bestsellerowych emocji.
Jak widać, wszystko ładnie działa. Latarka też działa. Prawdę mówiąc, nigdy jej nie używałem, no ale, ale jest. Wyświetlacz, tak jak pisałem, ma ślady używania, ale jest całkiem czytelny. No dobra, to żegnaj, mój Baofengu. Z jednej strony trochę trudno mi z nim się rozstać, ale z drugiej strony, jeśli mam świadomość, jak dużą kwotę udało się dzięki niemu wylicytować, która zasili konto Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, to jestem naprawdę bardzo zadowolony. Tak wygląda ten Baofeng z tyłu. Bateria trzyma dość długo. Nie miałem z nią żadnych problemów. Napisałem też list do kupującego. Oczywiście treści nie będę Wam zdradzał. To są podziękowania za to, że wylicytował za tak dużą kwotę. No i co? W drogę, mój drogi. Na tę okazję mam specjalną folię bąbelkową z takimi dużymi bąblami. To jest wersja premium.
Włożę tu jeszcze kawałek folii bąbelkowej do środka, żeby to wszystko się tu nie, nie obijało. Dobrze. A, list. Zapomniałbym o liście. Ponieważ mamy zimę, mało słońca, paczkę okleję taką żółtą, żółtą taśmą, która troszkę rozweseli dzień. Żółta taśma mi się skończyła, więc paczuszka będzie dwukolorowa. Mam etykietę. Nie będę pokazywał szczegółów, bo być może kupujący sobie nie życzy. Jeśli sobie będzie życzył, to opowiem na live'ie, kim jest. Paczuszka gotowa, zapakowana, jak widać, bardzo bezpiecznie, tak żeby ten baofeng dobrze przetrwał podróż przez pół Polski. Chciałem bardzo serdecznie podziękować osobom, które kupiły wszystkie moje rzeczy, a to był właśnie ten baofeng, który został sprzedany za czterysta siedemdziesiąt siedem złotych pięćdziesiąt groszy. Dwie motorolki za sto trzydzieści pięć złotych, motorolki ufundowane przez Piotra z Volvo, bardzo dziękuję. I Retevis R T osiemdziesiąt pięć ufundowany przez Marka S Q osiem P K I, który został sprzedany za aż trzysta trzydzieści pięć złotych. Bardzo dziękuję ofiarodawcom i tym osobom, które wylicytowały te przedmioty i zasiliły konto Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tu widzicie kwotę, która, którą uzyskał, uzyskała Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy z tych trzech moich licytacji. dziewięćset czterdzieści siedem złotych pięćdziesiąt groszy i to wszystko dzięki Wam. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. No to teraz biorę paczuszkę i jadę z nią do paczkomatu.
Przede mną ostatnia prosta, moi drodzy. Już jestem w drodze do paczkomatu, oto i on. Jesteśmy razem w drodze do paczkomatu i zaraz y, ten mój baofeng wyjedzie w podróż do swojego nowego właściciela.
Jesteśmy na miejscu, ja i on. No i teraz e, nastąpi ten moment, czyli ostatnie pożegnanie. <laughs> Mam nadzieję, że będzie mu dobrze u nowego właściciela i będzie się, będzie z niego zadowolony.
Do zobaczenia. Do zobaczenia, Baofengu. <laughs> Cieszę się, naprawdę się cieszę, że tak fajnie to wyszło i że, że taką kwotę udało się wylicytować. Bardzo dziękuję kupującemu i dziękuję tym kupującym, którzy kupili pozostałe dwa przedmioty. Trzymajcie się.